Musiał w tej sprawie pojawić się nowy, ważny wątek, skoro dzisiaj rano we wczesnych godzinach
No dobra, ale jeżeli będzie tak, że będą zatrzymania na dłużej i będzie wiadomo w jakim areszcie, no to wiecie, jednak współpracowałem z chłopakami tyle lat, więc wydaje mi się, że się przejadę, wezmę jakiś megafon i tak wesprę przynajmniej na duchu trochę, tam krzyknę właśnie, że Wojciech, Wojciech, trzymaj się. Gazować samochodem nie będę, bo też nie mam takiego auta, co tak gazuje, ale no coś tam wesprę zawsze na duchu, bo prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, jak to mówią. To Krzy- mimo że z Krzysztofem i tam z, z Rafałem, no, że złożyli akty oskarżenia wobec mnie, to też tam krzyknę, nie, że chłopaki, ja tutaj jestem, trzymajcie się, wspieram, dobrze o was myślę, nic się nie martwcie, wszystko, wszystko rozmasujemy. Coś tam krzyknę takiego i pojadę do domu, nie? Ale wydaje mi się, że ich wszystkich y, szybko wypuszczą. No ale może, może się mylę, nie? Może się mylę. Ale myślę, że tak, że, że jeżeli będzie wiadomo gdzie i że będą coś tam dłużej, bo na przykład nie zostaną przesłuchani jakoś szybko, no to, to wesprę, nie? Bo to tak w... trzeba odłożyć na bok niesnaski, dzieje się jak się dzieje, trzeba wesprzeć.
godzinach rannych rzeczywiście w dziesięciu miejscach funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego.
Ale dobra, ja obstawiam, że ich puszczą, nie? Dosyć tam szybko.